Pomożesz człowiekowi w Witaj znowu. Widzisz? Wcale nie chciałem cię oszukać. Proszę, to twoje pieniądze.
Masz szczęście, bo nie jestem znany z wyrozumiałości. Tak czy inaczej radziłbym ci znaleźć sobie inne zajęcie.
Żały do druidów przybył.
O, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
Powiedz coś o tym smoku. Jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na trzydziestu dwóch wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany. Mógłbyś je opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak... Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę. Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
Jesteś pewien, że to był nilfgaardzki komon?
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił. Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża. Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek. Niech topór twój nigdy nie pęknie.
No to pomożecie ze smokiem, czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
A, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jak wy z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę. Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie, chodź, idziemy polować na widłogona. I owca! Ruchy, ruchy, owca! Wreszcie. Bydlaku.
Zginęłaś w słusznej sprawie, owco. Niech ci ziemia lekką będzie.
Hej!
Boli, strasznie boli, jakby, jakby mnie co rozrywało od środka.
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Rozwiązałem wasz problem.
I co, tyle? Opowiedzcie coś więcej. Smok ział ogniem, jadem strzykał?
To nie był smok, tylko widłogon. Wygląda podobnie, ale jest mniejszy i mniej niebezpieczny.
Skoro mniej niebezpieczny, to i nagroda będzie mniejsza.
Umówiliśmy się na konkretną kwotę.
Tak, ale za smoka! Jakbym wiedział, że to jakiś widły ogon, to sam bym go utłukł i tyle. Jest potwór, przychodzi wiedźmin i nie ma.
Heimdall czuwa nad klanem Berserka.
Może na statek chce się zaciągnąć.